Wywlekły prawdy na wierzch.
Była wojna, wojna została wygrana. To trzeba zabitych, a teraz jednych pochowano, a drugich nie. Dawać mi tu Antygonę!
Kreonie, bądź pozdrowiony.
Już byłem. Antygono, zabiliśmy twojego brata.
Wiem, wuju.
To zdrajca, zakazuję go grzebać.
Ale obyczaj każe grzebać.
Ale ja zakazuję, bo to moja ziemia i nie będzie mi tu grzebał żaden obyczaj. A jak się nie podoba, to I love you.
Każą.
A niech nie pokazują, bunt! No i że ja też muszę znosić takie imponderabilia. Służba! Słuchajcie, służba, pójdziecie sprawdzić, czy aby nikt... Nie tak natychmiast, zaraz! Pójdziecie sprawdzić, czy aby nikt nie grzebie zdrajcy. A gdyby ktoś grzebał, to złapać tę Antygonę i parlando.
Zrozumiałem.
Patrzcie go, zrozumiał. Uczony czy co? Ciekawe skąd u służby taka elewacja. No co z tą Antygoną?
Łapie się, łapie się, cały czas jest łapana.
Szybciej, kara czeka.
Bo strasznie się wyrywa.
Grzebałaś, co?
Grzebałam.
I co teraz?
Każesz mnie zamurować.
A może mnie ruszy sumienie?
Nie ruszy.
Aj, kurczę, nie dała się nabrać. No to co? Murować!
Kreonie, jestem Zeus! Ale mnie wkurzyłeś! Trzymaj antenkę! Gdzie jest mój piorun? A jest!
O Jezu!
Ja ci dam Jezu! Ja ci dam Jezu!